Dzień dobry, witajcie moich okołorowerowych filmów ciąg dalszy. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie zabezpieczenie, które kupiłem sobie jakiś czas temu. To jest ABUS Combiflex dwa pięć zero jeden długości sześćdziesiąt pięć centymetrów. Film nagrywam <clears throat> z jednego powodu tak naprawdę. Mianowicie z powodu instrukcji obsługi tego urządzenia, które, które znajduje się tutaj na drugiej stronie opakowania. Do tej instrukcji za chwilę przejdziemy, natomiast samo, samo zabezpieczenie wygląda mniej więcej tak, jest fajnie wykończone takim um, matowym, matowym e, tworzywem sztucznym. Sprawia wrażenie w miarę przyzwoicie wykonanego. <clears throat> Tutaj mamy bębenek, na którym możemy sobie ustawiać kod. O tym, jak ustawić ten kod, za chwilę, za chwilę też powiem, natomiast samo korzystanie z tego urządzenia jest dość proste. No to, żeby wyjąć w ogóle linkę, która tutaj jest, ona, zobaczcie, jak ciągnę tylko <clears throat> za ten bolec, ona się blokuje. Żeby ją wyjąć, muszę nacisnąć ten czerwony przycisk, no i wtedy mogę sobie już wyciągać. No niestety mam zbyt wąski kadr, żebyście to zobaczyli w całości, no ale jak to wyciągnę maksymalnie, no to yy, mogę to tutaj sobie zapiąć, no i ta pętelka jest dość, yy, dość długa. Ok, udało mi się zmieścić ją w całości. <clears throat> Jeżeli, jeżeli ten bolczyk jest tutaj zapięty, to z drugiej strony mamy yy, drugi przycisk, który służy do zwolnienia blokady, tak? Oczywiście możemy go wcisnąć tylko wtedy, jeżeli tutaj na bębenku u góry jest wybrany ten kod, który został przez nas ustawiony jako ten, który ma zwalniać blokadę. Można też, ja to na razie przestawię na jakiś tam inny kod, <clears throat> w trakcie, wtedy kiedy, kiedy blokada jest zapięta, oczywiście tego przycisku teraz nie mogę nacisnąć, tego, który odblokowuje, tak, no bo kod jest ustawiony na inną wartość niż ta, która zwalnia blokadę. Natomiast mogę w tej chwili nacisnąć czerwony przycisk i wtedy ta pętelka będzie mi się skracała. No tak to mniej więcej wygląda. Da się to nawet teraz otworzyć. Czekajcie. Ok. Dobra. <clears throat> Czyli jak widzicie, jak już nawet przypniemy rower do czegoś, to można, można tę pętelkę zmniejszyć po to, żeby jakoś tak trochę bardziej ciasno tę tę blokadę zapiąć. No właśnie, no i sama obsługa jest bardzo prosta. <clears throat> Jak mówiłem, czerwonym przyciskiem, czerwonym przyciskiem wyciągamy, tak? Po, po naciśnięciu czerwonego przycisku możemy wyciągnąć ten, tę linkę.
Tak, zamykamy blokadę i żeby ją zwolnić, oczywiście po wpisaniu odpowiedniego kodu, naciskamy ten przycisk. Proste. <clears throat> Już. Oczywiście jeżeli chodzi o y, jakość wykonania, no to tutaj ta linka, y, która nam zabezpiecza, ona jest bardzo cieniutka, tak, no nie oszukujmy się, to raczej y, ona raczej podda się nawet najprostszym nożycom, czy, czy jakiemuś innemu urządzeniu, które y, złodziej miałby wykorzystać po to, żeby ukraść nasze rowery. Oczywiście chodzi tak naprawdę w tym zabezpieczeniu tylko o to, żeby je wziąć ze sobą w trasę wtedy, kiedy, nie wiem, chcemy zatrzymać się pod sklepem po to, żeby kupić butelkę wody czy batona <laughs> i, i po to, żeby jakiś przypadkowy przechodzień nie uszkodził nam roweru, czy, czy nie zabrał go nam tak naprawdę, nie? To, to nie jest blokada, która powinna być głównym zabezpieczeniem roweru, na którym będziemy polegali, no bo no oczywiście z taką cieniutką lineczką, no to naprawdę każdy, każdy przyrząd <clears throat> z łatwością sobie poradzi. No podejrzewam, że gdyby chcieć, nie wiem, jakimś młotkiem uderzyć w samą tę obudowę, to pewnie też dałoby się ją, też dałoby się ją rozwalić, no ale liczymy na to, że każdy przypadkowy przechodzień raczej nie ma ze sobą takich narzędzi. No dobra, więc jeżeli chodzi o obsługę i o, <clears throat> o moje korzystanie z tego, no to, to myślę, że tyle. <clears throat> Natomiast co do, co do samej instrukcji obsługi, powiem Wam, że no, ktoś by powiedział, wstyd się przyznać, ale ja się nie wstydzę takich rzeczy. Ja trochę nie rozumiałem, o co tutaj chodzi, bo tutaj na pierwszym obrazku napisali, że mam nacisnąć to, nie? To, no i rzeczywiście to się wciska, jak to nacisnę sobie, tak to w bok, tak trochę to idzie. Potem napisali, że mam kodować i nacisnąć czerwony przycisk. W ogóle nie, nie, niestety nie rozumiałem, o co tutaj chodzi. Szczęśliwie, szczęśliwie znalazł się ktoś dobry, kto mi to natychmiast wytłumaczył. Mianowicie na tym pierwszym rysunku chodzi o to, żeby jednocześnie, żeby trzymając ten wciśnięty, nazwijmy go przycisk, wybrać sobie teraz inny kod. No a powiedzmy, że zero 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 zmienię na dziewięć dziewięć dziewięć. I teraz kodem, który otwiera tę blokadę, jest dziewięć dziewięć dziewięć. Proszę bardzo. Blokuję. Tak, jest dziewięć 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 i naciskam. Sukces. Jeżeli teraz oczywiście przestawiłbym blokadę na, czy ten bębenek na zero zero zero, no to mogę to oczywiście zablokować.
Oj, nie mogę tego zablokować, sorry, widzicie? O, nawet przy was się nauczę czegoś ja. Zablokować to mogę tylko na tym właściwym kodzie. <clears throat> Jak przestawię na zero, niestety nic tu się nie dzieje. Naciskam i niestety nie działa. Znaczy w zasadzie to nawet dobrze, że nie działa, bo przestawiłem kod na dziewięć dziewięć dziewięć. I tak to wygląda. Oczywiście ten kod możecie sobie zmieniać za każdym razem, kiedy jedziecie na, na wycieczkę, jeżeli obawiacie się, że ktoś go może sobie podejrzeć. Każda wycieczka to, to może być inny kod. Oczywiście warto byłoby yy, jednak <laughs> zapamiętać ten kod, jak już się będzie zmieniało. Ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby zmieniać kod za każdym razem, bo łatwo to zapomnieć. Chyba że macie jakiś sposób albo na zapamiętanie, albo na zapisanie tego w taki sposób, żeby mm, potencjalny złodziej się nie zorientował, to dajcie mi znać w komentarzach. Natomiast jeżeli chodzi o korzystanie, no to dalsza część tej instrukcji dotyczy właśnie zamykania, blokowania tego, yy, zmiany tutaj tego kodu właśnie w takim celu, żeby to zablokować. Yy, Więc pozostałe cztery obrazki jakby były dla mnie zrozumiałe, a, a przejście przez te pierwsze dwa yy, <laughs> zajęło mi kilka minut. Yy, dlatego też nagrywam ten materiał. Może komuś też on będzie pomocny. No dobra, mam nadzieję, że ani mnie, ani komu z Was to zabezpieczenie, ani jakiekolwiek inne nie będzie potrzebne i jednak źli ludzie będą trzymali się od nas i od naszych rowerów z daleka. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!